Mordeczko, jeżeli też tęskniłeś za Tilted, to proszę o pozostawienie tutaj polubienia. Dzięki! 2 grudnia 2020 roku wykrzywione wieże zniknęły z mapy Fortnite. I większość osób uważała, że Tilted już nigdy nie wróci. Nigdy, nigdy, nigdy. Tak się składa, że dzisiaj mamy update, a wczoraj Fortnite dodało tego oto tweeta, czyli jak pewnie się domyślacie, Tilted dzisiaj wraca. Znaczy, no, chyba wraca. Oczywiście z tej okazji mam dla was prezent Aeroxa 3 Wireless, białego. Jeżeli chcielibyście go wygrać, to standardowo trzeba zostawić łapeczkę w górę tam na dole, zasubować kanał z dzwoneczkiem również tam na dole, a w komentarzu tym razem napiszcie mi, co wam się najbardziej lub najmniej podoba w nowym Tilted Towers. Plus napiszcie wasz nickname, na którym macie wpisany kodzik JACOB w sklepie Fortnite, a teraz lecimy.
Tilted, Tilted, Tilted.
Wybieramy tryb solo i klikamy graj. Lokacje na mapie nie wyświetlają się w wybranym przez ciebie języku i nie pasują do nazw lokacji z zadań. Jeśli włączysz śledzenie zadania w właściwym miejscu na mapie, pojawi się znacznik. Super robota, Epic Games. Uwaga, uwaga, odpalamy mapę. Jest! Naprawdę dodali! Boże kochany, ja się znowu bałem, że będzie się roztapiało 3 lata. Ale tak, jest, w końcu jest. Lecimy, kurde no. A, i to Tilted w ogóle jest cały jeszcze w śniegu. <laughs> Cały serwer, dosłownie cały serwer tu leci. Czekaj, co? To jednak to Tilted nie jest w śniegu? Lecę na moją chatę, to jest zawsze, ale naprawdę zawsze lądowałem. Proszę, żeby nic się nie zmieniło. Jest pistolet, jest jakiś ziomek. Muszę go zabić. Tego też. Leży. Kolejny ziomek z pompą. Ma zero. Dawaj, Jacob, dawaj, to jest Tilted Towers, tu są takie lagi. Dobra, zabiłem go, zarąbiście, zarąbiście. Pa, pa, pa. Tam jest jeszcze jeden. Za tą beczką się chowa. Ładuję go, ładuję go. Woo! Mamy to, ma 200 pingu. Nie! Tilted Towers wróciło. Pem, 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 mamy to. Dawać mi jakiś leszczy. Leszcze, leszcze, jest, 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 jest pan leszcz. Dzień dobry. Co? Co? Nie! Nienawidzę tej miejscówki. Czy tak się da? Czy tak się da? Nie da się tak, co? Niezłe oszustwo. Biegnę, biegnę. Mam pompę. I jeszcze biorę skrzynkę. Tu jest ziomek. O nie, chłopczyku. Ja cię muszę zabić. Giń. O. <laughs> Poddał się. Ja nie wiem, mi się wydaje, że kiedyś dało się przez to okienko wlecieć. Wychodzimy z domku. Pierwszy raz. Schodzę na dół. Tu jest chłop. Walę go. Puf, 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 puf. Naura! Dobra, dobra, szybko tutaj do mojego domku. Kradniemy lucik. Kurde, ja żyję, ja w to sam nie wierzę. Jakiś ziomek! O nie, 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 chłopczyku, czekaj, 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 czekaj. Błagam, ja chcę żyć. O! Okej, fajnie wyszło. Jeszcze jeden. Zero ma. Ho, ho! Ekstra wyszło. Nie, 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 nie. Kolejny, kolejny. Nie ma maców. No tak, Tilted. On nie dojeżdża. Chłopczyku, oddaj lód. Dzięki. Kolejny chłop chyba. Tak, najdy mi rzuca. Boże, ja chcę żyć, ja chcę żyć, ja chcę żyć, ja chcę żyć, ja chcę żyć. Chodź tu. I jadę z nimi. MK7. Pompa. I kolejny ziomek, to jest nierealne, nie? No wychyl, mordeczko moja kochana, ja cię proszę, misiu kolorowy, ptysiu. Dawaj, dawaj, no nie! Ja chcę żyć, ja chcę żyć, ja muszę żyć, czaisz? Czemu do niego nikt nie strzela? Co on robi? Oddaj lód!
O! Spray na komary i uciekamy. Tam jakieś dymy są. Tam też. Wszędzie są dymy. Muszę go zabić. On ma Spidermana, on ma Spidermana. Dawaj, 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 dawaj. O nie, jednak nic nie muszę. Macy, macy, ja mam zero maców. Taksi! Jezu, kiedyś tego nie było. Oj, schodów tutaj nie ma, nie, dlaczego? O nie, tu nic nie ma. Jest jakiś ziomek za to. On ma granatnik! Oddawaj to. Co zrobisz, chłopczyku, co? No? O nie, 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 to doleci, to doleci. Ja się nie boję, dawaj dalej, więcej tego. O nie, dobra, boję się, boję się, boję się, boję się, żartowałem. Muszę zająć bezpieczne miejsce. I fajnie byłoby go jakoś zmasakrować, nie wiem tylko jak. Nie wiem, ile on ma. O, pewnie. Macy, macy, macy. Flergan. Jakiś chłop. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Wafelku, kochany. Schodzę na dół. Woo! Ty też. Mhm. Top 20, nawet Tilted nie wyszedłem. Jak to się dzieje? O Jezu, to jest takie piękne, jak ja widzę, ile tutaj osób lata, aż się stare czasy przypominają. Ale mój domek to zostawcie. Tak, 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 to moje. Nie, to jego. Ja żyję, ja żyję. Do podziemi. Biegnę. Skrzyneczka, oni niech się biją. Tak, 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 tak. Czekam tu, jak on tu wejdzie, to ja go masakruję. Mamy to! Nie, kolejny, kolejny, kolejny biegnie. Ja tu czekam, nie ruszam się, widzowie. Nowa taktyka. Be pussy, bro. Kurde, jakieś leczonko bym dostał. Jest, owocki, owocki. Pa, pa, jakiś ziomek biegnie, on pewnie ma wszystko, ja go kasuję. Big! Dawaj! Nie, coś na mnie jedzie. To mnie ominie, to mnie ominie. Tak, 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 to mnie ominęło. To bierze lód. Oddawaj lód! Ua! Dobra, żyję. Ty, kolejny chłop w tirze. Ma zero. Totalne. O ja! Eksploduję! Ląduję na pistolecie i od razu skaczę, spadam w dół. No tak, trzeba było powiedzieć, że w dół, no bo oczywiście mogłem jeszcze spaść do góry. Proszę, jakaś broń, jakaś broń. Jest pompa. Potki, potki, potki. Tu jest jakiś dzban. Idę go zabić, idę go zabić, idę go zabić. On tu jest, tak? Woo! Woo! Miażdżyłem go. Czyli bombeczka, zero stresu, tutaj wcale nie ma całego serwera. Dojeżdżamy. Idziemy na Izaka. Tu jest ziomek. Woo! Nie jest dobrze, on ma mało. To jest Izak, wariacie! O kurde, jednak nie. No dawaj, dawaj, Piotrula. No czemu ty tak mało dostajesz? Dobra, ginie. Kolejny ziomek. No to jest żart. Nie, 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 nie. Leszek, ja wiem, że ty chcesz mnie pomścić, w sensie Izaka. Ale ty się uspokój, tak? Leszek, Leszek. Nie mam co zrobić, Leszek jest bestią. Nie jest! Mamy to! 11 HP, ulala. Szybciej lecz no mnie, szybciej, proszę. I nejdy. Ziomek! O fuck. Spoko, to nie jest jego mocna strona, ja go kasuję. Naura! Zabieramy lucik. Jakoś spokojnie tutaj, aż mi się podoba. Jednak niespokojnie, dymy, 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 dymy. Gościu, dawaj, dawaj, ja cię muszę zabić. Jazda, mamy to, kurde, ja wyjdę z Tilted. Ale lutu. Halo, halo, czy ktoś tutaj jeszcze w ogóle żyje? Tak? Gdzie wy jesteście? Gdzieś tutaj. O tak, o tak. Nie mogę przegrać, nie mogę przegrać, widzowie, nie mogę teraz przegrać, muszę go skasować. Kolego drogi, ja wiem, że się tutaj chowasz, ja to wiem. O nie, jednak nie. Spider-Man leci na mnie. Przynajmniej on. On we mnie wjeżdża. Uff, ja w niego też. Ma zero, dead. Dawaj temki, a tu kolejny. Nie, to jest nierealne. Ładuj to szybciej, no kurde, no update. Wysadzają nas! Nie, no to Tilted jest niepoważne. Lądujemy. I tam jest ziomek. Papa, on idzie po mój lód. Wow! To jest jakiś żart. Pieprzony, nieśmieszny żart. Tu ludzie z każdej strony przychodzą. Kolejny ziomek. Ja nawet nie wiem gdzie. Wow, za mną! A podmienia mnie, podmienia mnie. Żartowałem. Ha, dobre co? Palety, farm, szybciej. I spierdzielamy. Przejmuję high ground. Tu jest ziomek. Kasuję go. O, albo on mnie. Nie ma maców, nie ma maców, wariacie.
Pyk! Ale trik. On nie da rady, on nie da rady, ograłem go. Parara pa pa. Zaprzestańmy tej mowy nienawiści, dobrze, proszę. Jakiś kolejny ziomek tutaj walczy. Muszę go zabić, muszę go zabić, muszę go przejechać. Tak! Mamy to! Dawaj te ryby. O nie. Kolejny podjeżdża, kolejny. Lecz mnie, beczko. Spokój, spokój, spokój. Tak, spokój, dokładnie. Pysiaczku, nie ze mną takie numery, czaisz? O tak! On ma kraka. Podmieniam go, jest w moim boksie. Mój boks, masz zero! Co? Nie, to jest nierealne. No tupta i tupta, no. Schodzimy na górkę. Ja nie wiem, on jest tutaj, na wprost. Ja pierdzielę, to jest jakiś koks. On spadł. Nie spadł? Trochę spadł. O tak. Zablokowałem go. No i co z tego? On leci na Spidermanie, na mnie. O nie, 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 umieraj. Tak! Kurde, top 10, robimy, robimy, kurde, winka. Dropik. Granatnik. I on faktycznie wrócił, biorę go od razu. Stawiam luncha i lecę. Gonię ziomka, gonię ziomka. Detonacja. Dawaj go do końca, 77! Ale to żenada, dawaj go, kasuj Jacob. Mordeczko moja kochana, no niestety. O kurde, ty ogarniasz. Ło, no i kolejny, kolejny. Spokój się. O, z dwóch stron dostaję. Ściana i chillujemy. Ja może wyjdę i sobie pójdę. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Siema, można lucik? Dzięki. Nie, to jest niemożliwe, to są wszyscy, to są wszyscy. No i co, i co? Dobra, wysadzam go. O, jednak nie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, tak. To się prawie udało. Nie, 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 no pewnie, pospamujmy. A kuku, mordeczko. Nie, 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 ty jesteś dobry. Pyk! Albo nie? Co on robi, co on robi? On tu siedzi. Ło, żartowałem, żartowałem, siedź sobie ile chcesz. Ja tu się zdetonuję, a on do mnie spamuje. Pewnie. Pospamuj sobie, jasna. O, nie, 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 cholerka, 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 nie ma słów. Nadeszła pora na zmiany. Udamy się w to miejsce. Boże, komu tutaj ma być pimpek? I on faktycznie jest. Ja mogę na ciebie wsiąść? Ej, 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 halo. Aha, chyba nie. Patrzcie, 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 bo ten ogon to jest jak rampa i ja mogę sobie na niego wejść. Pimpek, tam idziemy. No, dobrze, dobrze. On się nie słucha. A co robi ta dziura w jego głowie? Ło! Okej, już rozumiem. Top 15. A ja dalej tutaj siedzę. O, strefa. Chłopczyku, do strefy. Już. Ty mnie słyszysz? Ja mu zadaję jeden damage? On jest jakiś niezniszczalny. Halo, mówię do ciebie. Halo, mówię. O, nie, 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 on się wkurzył. Przepraszam, przepraszam. To był żart, żart. Ja chciałem dla ciebie dobrze, żebyś nie zginął od zona. Tak? Nie jedz mnie, nie jedz mnie. Ło! Nie wiem, co to robi, nie wiem, co to robi, widzowie. Okej, on chyba mnie nie zje, tak? Ty czymś strzelasz? Już sobie idę, tak? Wychilluj. Przecież do mnie strzela jakiś ziomek. A to strażnik, oni są z nim. Nie, to jest niemożliwe, nie? No zostawcie mnie w spokoju. Oni strzelają do niego. Uspokój się, do Pimpka nie strzelamy, tak? No i co, Pimpuś, uratowałem ci życie, tak? Nie? Tak. Nie, dobra, ty jesteś nienormalny. Ty jesteś nienormalny, no jak Boga... Kocham. Uciekamy. No to jest żart. Mhm. Fajnie. Fajnie. Nie fajnie. No nie fajnie. O! Uspokoił się. Wariacie, czekaj, ja chcę na fontannę. Gejzer, czy cokolwiek to jest, no wystrzel mnie po prostu, dzięki. To jest jakiś ziomek, który do mnie w ogóle strzela, co jest? Uspokój się. No, to się uspokoił. Kradniemy lucik, beczkę i jeszcze drop. A właśnie, jest ciekawostka, od teraz rzekomo na arenach mamy te ściany. Mhm, serio, one tam są. Taksi, free nipple, uwolnijcie brata. Chłopczyku, wyluzuj trochę, no mówię do ciebie, halo. Krzaczek i gościu biegnie.
Ja go laseruję. Biegnij, biegnij. Super ci idzie. Naprawdę mega. O nie, mnie coś dojeżdża. Jest na mnie, ziomek. O kurde. A tamten dalej biegnie. Ma zero. Spokój. On chyba nie rozumie, co znaczy spokój. No, no pewnie, pewnie, no. Pospamujmy sobie. Oj tak, oj tak. To jest ten ziomek, który miał zero. O! Miał, nie da się ukryć. Śmieci chyba słyszałem. Ta, ten ziomek tu jest. To jest nierealne, że ziomek, który mnie podjeżdżał, siedzi sobie w śmieciach, tak? Super, dawaj. Nie no, on ucieka. Chłopczyku, to jest twój koniec, czaisz? Bardzo dobrze, do końca, do końca, do końca. On ma zero. Ho, ho, anonimowy. O nie, wy to widzicie? <laughs> Tamten ziomek robi mu plecy. Ja do niego nie strzelam. Zabij go, no zabij. Dobrze, robi to, jest fight, to mi się podoba, super panowie, tak trzymać. 1-0. Parara, pa, pa, nie dolecę. O, super. Spider-Man! Woo! Ty chłop tu siedzi, to jest niemożliwe, nie? To jest taki kasztan. Ciekawe, czy on wie, że właśnie się skazał na śmierć. O kurde, chyba nie wie. Ho, ho, nie da się wyjść, mam przerąbane, proszę, dobra, da się. I tu jest ostatni chłop. Muszę, no po prostu muszę. Nie no, jeszcze mam jakiś build fight na casualu. Ze Spider-Manem. Panie Spider-Manie, pan ma aktualnie 0. Dosłownie 0. O! I w ten oto sposób kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Według mnie update jest po prostu przezajebisty. Wpadajcie na poprzednie filmy i do następnych. Trzymajcie się. Miłego dnia. Naura!